Zbudowanie rozdzielni w aplikacji wymaga przygotowania danych, które będą ją identyfikować, a w następnym kroku odwzorowania jej elementów wraz z ich opisami. Podstawowe dane identyfikacyjne to adres i opis techniczny. Wprowadzę adres Asnyka. Mógłbym wprowadzić jeszcze nazwę miejscowości, ale na tę chwilę nie wydaje mi się to potrzebne. W sekcji Opis techniczny podajesz typ lub nazwę rozdzielni. Nie ma konieczności zmiany wartości domyślnej nazwy. Pozostawię bez zmian nazwę rozdzielnia. Następne pola to podstawowe parametry. Ich wartości istotnie wpływają na to, co w przyszłości pokaże się na wydruku. Musisz określić, ile rzędów posiada rozdzielnia i ile pól jest w jednym rzędzie. Dodatkowy opis to miejsce na wewnętrzne uwagi niewidoczne w pozostałej części aplikacji. Możesz tutaj umieścić alternatywny, deweloperski adres rozdzielni. Kolejnym krokiem jest odwzorowanie elementów rozdzielni. Do edycji przejdziesz przez przesunięcie wybranej pozycji na liście w prawą stronę. Pojawia się lista niezdefiniowanych 8 elementów zgodnie z wprowadzonym opisem rozdzielni. Stuknij w ekran na wybranej pozycji, aby przejść do definicji elementu. Wybierasz graficzną reprezentację elementu widoczną tylko w aplikacji. Do dyspozycji masz dość obszerną listę. Istotne jest, aby wybrać element, którego liczba pól będzie zgadzała się z liczbą pól elementów rozdzielni. Następnie wprowadzasz opis etykiety elementu. Zawartość ta widoczna będzie na wydruku i w aplikacji. W kolejnym kroku wybierasz najbardziej odpowiednią reprezentację graficzną zasilanego obwodu. Ikona pojawi się w aplikacji i na wydruku. Następnie określasz symbol elementu. Jest on widoczny w aplikacji, ale nie będzie widoczny na wydrukach. W podobny sposób definiujesz pozostałe elementy. Kolor czerwony oznacza, że element nie zmieścił się w rozdzielni, bo liczba dostępnych pól została już wykorzystana. Z tej samej przyczyny element oznaczony na czerwono nie wystąpi na wydruku.